Od kilku dni powinniśmy oglądać nowy sezon NBA 2011-2012, ale zamiast tego w najlepszej koszykarskiej lidze świata trwa lockout. Bartosz Tomczak, witam i zapraszam na przerwę na żądanie ekstra, bo od tego sezonu dzielimy sobie tą teleekspresową przerwę na żądanie ze skrótami i tą, w której rozmawiamy sobie z chłopakami z zawsze po pierwsze blog.pl na temat NBA. No to co, skoro się rzekło, są ze mną Maciek Kwiatkowski, Michał Górny
Cześć, cześć, hej.
Szufla.
i Przemek Kujawiński, prosto z Barcelony.
Czołem.
Zanim zaczniemy sobie rozmawiać tak na poważnie już o tym, co ligę boli, to jaki jest ten wasz sposób na lockout? Maćku, wiem, że oglądasz pewną ciekawą ligę.
Tak, ja oglądam Tauron Basket Ligę, czyli jak to się mówi, Tauron, Tauron, Basket Liga, graj, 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 by wygrać, PLK, kolejny mecz trwa, zapraszamy kibiców do koszykarskich hal.
Yo.
O, tak to się nazywa, to można często usłyszeć oglądając, to jest raper Masej, który jest w przerywnikach. Tak, oglądam PLK, wszystkie mecze, które są pokazywane, które mogę obejrzeć. Michał też ogląda PLK,
Ba, chodzę na to nawet.
chodzi nawet na PLK, na Politechnikę. No i co? Pozostaje stwierdzić, że koszykówka jest koszykówką wszędzie, no ale jednak jest różnica w poziomie talentu i atletyzmu. Zdecydowana. No ale jakoś udaje mi się przeczekać ten okres do rozpoczęcia sezonu. Chciałem oglądać jeszcze rozgrywki Euroligi, ale zauważyłem, że nikt się tym nie interesuje w Polsce.
Nawet ja się starałem obejrzeć, tak ci powiem, jeden mecz, ale tyle z tego wyszło. A ty, Michał, co robisz poza oglądaniem Tauron Basket Ligi?
50 rano i jakoś tam sobie radzę, ale ogólnie rzecz biorąc, to szczerze mówiąc, no, czytam książki, które przyszły i oglądam Turkish Basket League, bo wolę to tak tłumaczyć, przynajmniej lepiej to tak wygląda, jak tak czytam, że TBL czy coś takiego. No ale ogólnie no nic.
A jak sobie w Barcelonie radzą, Przemku?
Ja sobie nie radzę w ogóle, niestety, ale zaszukuję wszystkich słuchaczy i powiem, że cieszę się, że jeszcze trwa lockout, bo nie mam czasu w tej chwili, nie miałbym czasu oglądać NBA, więc mam nadzieję, że <laughs> może potrwa lockout przez cały sezon, ja w tym czasie skończę pracować na poważnie i znowu będę mógł wrócić do oglądania, ale planuję też zacząć chodzić na Barcelonę, skoro już mam pod nosem, zapolować na braci Gasol.
Mason.
Ja mam okazję chodzić na drugą ligę koszykówki i też już chciałbym NBA generalnie, żeby wróciła. No i co, może jak zaczęliśmy od tych sposobów na lockout, to już przejdźmy do samego lockoutu. Zanim porozmawiamy o tym, co najbardziej dzieje, to porozmawiajmy o tym, co już jest prawie ułożone w tych 95%. Jak wam się podoba na razie ta umowa jeszcze niedokończona?
Znaczy, mi się wydaje, że to jest przesada trochę mówić, że ta umowa jest dopięta aż w tak dużym stopniu. Właśnie przed chwilą pisałem artykuł do MVP, gdzie przedstawiałem, co już zostało ustalone, co czeka na ustalenie, a co już jest, już zaraz powinno być ustalone. I myślę, że to trochę za dużo stwierdzić, że to jest 95%. Sam napisałem, że to jest jakieś 80%. A co jest ustalone? Wiadomo, że nie będzie hard cap. To jest już pewne. Będzie to taki flex cap, tak to można nazwać, z luxury tax, czyli z tym podatkiem bardziej takim restrykcyjnym.
Wiadomo też, że kontrakty zawodników zostaną skrócone o rok, czyli te, które były podpisywane przy wykorzystaniu, znaczy gdy własne zespoły podpisywały swoich graczy z prawami Birda, będą wynosić teraz 5 lat, nie 6, a dla innych graczy 4 lata, nie 5. Znane są też już maksymalne zarobki, które pozostaną takie same, więc tutaj maksymalne kontrakty się nie zmienią. No i też są kwestie związane właśnie z amnestią, czyli z możliwością wycofania jednego kontraktu z puli salary cap. I też jest sporo, sporo kwestii, które tutaj generalnie muszą zostać rozwiązane, czyli wyjątek mid-level, który też już wiadomo, że nie będzie wynosił 5,8 milionów dolarów, tylko 5 milionów dolarów. Od tego się będzie zaczynać, który ma nie trwać 5 lat, tylko 3 lata, jak chcą właściciele. Zawodnicy chcą, żeby to trwało 4 sezony, więc tutaj jeszcze muszą się ugadać. Zastrzeżeni wolni agenci to też będzie istnieć cały czas. No, generalnie jest tak, że nie będzie tego hard cap i to się tak trochę dla mnie wydaje dziwne, znaczy dziwne, wydaje mi się to pewnego rodzaju ustępstwem ze strony tych właścicieli, tych twardo grających, ale to jest wszystko tak nudne. Mam czasem wrażenie, że naprawdę też niewiele osób się tym interesuje, tylko myśli o tym, kiedy będzie koniec lokautu i tyle, nie?
Ty, Maciek, ty się śmieje.
Aż.
Ja wiem, sugeruję, że to jest bardzo nudne i wszystkich to i tak gówno obchodzi, a poza tym nie wiadomo, czy to wszystko zaakceptują, bo jak wejdzie Dwyane Wade i znowu pokaże palcem, a Stern obróci się swoim żydowskim nosem w lewo, to wszystko pozmieniają, także ja w to nie wierzę.
Bogacz.
I don't give a shit.
Dobrze, ale to Przemku, Michale, jak wam się podoba to, co na razie jest lub niby jest ustalone? Jak się zapatrujecie chociażby właśnie na to, że nie będzie tego hard cap?
Wszystko mi jedno, niech zacznie się liga.
Ja tak jak mówię, tak jak mówię, kiedy Maciek wymieniał to wszystko, ja o tym czytałem wcześniej i niby się orientuję, jak to wygląda, ale szczerze mówiąc, naprawdę rolowałem sobie brud na palcach i myślałem sobie, no to właśnie myślałem, bo nie obchodzi mnie to kompletnie.
Wszyscy czytaliśmy.
Ja będę zadowolony, jak wyjdą na parkiet i znowu zobaczę Blake'a Griffina o 4:30.
To znaczy generalnie wydaje mi się, że nawet ci dziennikarze, którzy zajmują się lokautem bardzo i to bardzo codziennie, Ken Berger na przykład CBS Sports robi znakomitą robotę, tak samo New York Times robi świetną robotę. Wydaje mi się, że ci dziennikarze też nie chcieliby opisywać lokautu i tych wszystkich kwestii związanych z systemem ekonomicznym, systemem finansowym, tylko chcieliby się zająć ligą, więc myślę, że tu wszyscy po prostu...
Tutaj się wtrącę, nawet Larry Kuhn zajmuje się zamawianiem pizzy, jak są obrady na Manhattanie, a nie pisze o tym, co ustalono tam za bardzo, także to mają to głęboko.
No dokładnie, więc ci ludzie też, no właśnie, też już chcieliby zakończenia tego i żeby skończyć.
Ale pobili się dziennikarze, także tutaj może być ciekawiej, bo tam ostatnio z miesiąc temu dwóch fotoreporterów się pobiło tam gdzieś pod siedzibą.
Czyli fotoreporterów, to wiesz, jak oni tam się przepychają zawsze, żeby się dostać do mikrofonów, za mikrofon.
Najbardziej będą nerwowi ci teoretycznie najmniej zainteresowani. No.
Może faktycznie przejdźmy do ciekawszych tematów. Kim Kardashian
No to
No, niż...
rozwiedzi dotyczący z Chrisem Humphriesem.
zaraz przejdę do jednego ciekawszego tematu, z którym już rozmawiałem z Maćkiem wcześniej, ale no to kończąc ten temat lokautu już zupełnie. Myślicie, że kiedy to wszystko ruszy? Grudzień? Styczeń? Luty?
No.
Myślę, że kluczową kwestią będzie sprawa Kim Kardashian, Kris Humphries, bo z tego co słyszałem, Kim Kardashian lobbuje bardzo mocno w gronie właścicieli, żeby mogła rozwieść się szybciej niż po pół roku.
Twarde warunki.
A według tam prawa stanu Kalifornia będzie to trwało pół roku przynajmniej, czyli 3 razy dłużej niż małżeństwo. <laughs> Taka ciekawostka.
Ja mam taki beton, że Kim Kardashian lobuje za hard cap.
<laughs> Za hard cock.
Twardym progiem. <laughs> Dobra. Nie, znaczy cały czas mi się wydaje, że obydwie strony porozumieją się na przełomie grudnia i stycznia. I chociaż chciałbym wierzyć w to, że uda się to zrobić jeszcze w listopadzie, żebyśmy tylko stracili miesiąc sezonu regularnego, to ja jednak myślę, że to trochę jeszcze potrwa i to jest, choć ta umowa, jak już powiedziałem, jest w dużej mierze gotowa, a od kwestii systemowej oczywiście, bo cały czas jest ten główny podział tych trzech literek B, R, I, których już wszyscy chyba nie znoszą, czyli podział wpływów z działalności zespołów i całej NBA, to tu są duże różnice, to jednak wydaje mi się, że to już jest wszystko mogłoby być już teraz ustalone. I teraz przez kolejny miesiąc będziemy słyszeć prawdopodobnie, jak to coraz więcej zawodników przyznaje, że zgodziłoby się na ten podział proponowany przez NBA, czyli 50-50. Już są zresztą takie wypowiedzi koszykarzy na Twitterze. Więc myślę, że ta unia graczy zmięknie trochę przez właśnie tych zawodników, którzy już chcieliby rozpocząć sezon. A ja miałem dzisiaj taką myśl ciekawą i tak sobie pomyślałem, że może w tym wszystkim pieniądze nie są dla nich wcale aż tak bardzo ważne, może po prostu <laughs> naprawdę lubią grać w kosza i chcą to robić. I te różnice w tych kontraktach no nie będą dla nich aż tak bardzo znaczące w tym momencie. Przynajmniej nie dla wszystkich graczy, dla większości.
Ja myślę, że takim deadline, taką datą będzie połowa grudnia, bodajże 15 grudnia to był czas, kiedy 11 lat temu właśnie wtedy odwołano mecz gwiazd i wtedy zacznie rosnąć ciśnienie, szczególnie na graczach, więc po 15 grudnia myślę, że dopiero zaczniemy zjeżdżać.
Tak. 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 To jest jeszcze ostatnią rzecz powiem, bo u nas ta perspektywa jest troszeczkę inna. Z perspektywy amerykańskiej, znaczy z perspektywy USA wygląda to tak, że tam jest teraz, są inne rozgrywki lig zawodowych. Tak naprawdę fani zaczynają, większość fanów, może nie tych takich fanów twardych jak my, którzy tutaj i czytelnicy zawsze po pierwsze, tylko większość fanów takich, którzy oglądają, interesują się NBA tak potocznie, jednak przypomina sobie o tym, że ta liga istnieje dopiero w grudniu, jak są święta, gdy te mecze są rozgrywane w pierwszy dzień świąt. I jak wtedy nie będzie ligi, faktycznie jak Przemek powiedziałeś, właśnie ta presja może się pojawić właśnie wtedy i pojawi się na pewno w tej drugiej połowie grudnia.
Na blogu w międzyczasie, żeby właśnie troszeczkę zabić ten lockout, robimy sobie swój draft. Jeżeli się nie mylę.
I Bartek go zabił.
<laughs> Zabiłem go w pierwszej rundzie, tak wiem. Mój zespół na pewno będzie miał najwięcej pozytywnych głosów. Na kogo polujecie?
<laughs> Rafał Niewiadomski cię lubi.
Na kogo polujecie w kolejnych rundach? Michał, może ty?
Nie wiem. Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem, bo za daleko do mojego wyboru i nie wiem, nie zastanawiam się nad tym, bo teraz
To najbliżej jest teraz Maciek chyba, tak? Dobrze mówię?
zdecydowanie chyba tak.
Nie.
Czy Przemek? Przemku.
Przemek.
Najbliżej jestem ja, ale ja nie powiem, bo Marek Dziuba mi zakosi mojego kolesia, więc nie mogę się przyznać. Powiem tylko, że w następnej rundzie celuję w rozgrywającego. A jakiego to się okaże.
Ja chciałem powiedzieć, że jestem zachwycony ilością talentu, jest mnóstwo graczy, którzy odpowiadają naszemu zespołowi. Jesteśmy otwarci na wiele opcji.
Biorę Wojciecha Królika w najbliższym wyborze.
Właśnie, możemy pogadać o tym, który Europejczyk pójdzie jako pierwszy.
No to jest dobre pytanie, Przemku. To skoro je zadałeś, to jak myślisz?
No właśnie dlatego zadałem, bo nie wiem.
Nie, nie mów, bo przypomnisz komuś. Nie, ja się nie zgadzam.
Mi się wydaje, że albo no pewnie Dirk Nowitzki, albo Ginobili, bo to jest shooting guard i tam tych shooting guardów tak, no jest czego wybierać, ale być może ktoś pójdzie za Ginobili, jako taki zawodnik.
A Tony Longoria?
Ewa Longoria teraz ponoć z Mattem Barnesem kręci, co ponoć kolejny punkt, w którym Los Angeles Lakers czują, że są lepsi niż San Antonio.
Ej, jedna rzecz, ja mam jeszcze pytanie. Na co czekamy, jak się zacznie sezon? Największe nasze oczekiwanie.
Jak powiem za siebie, nie mogę się na pewno doczekać czegoś, co nie będzie na parkiecie.
Vince Carter.
Nie, nie Vince Carter, jak już to Kobe Bryant, a nie mogę się najbardziej doczekać, kiedy Shaq zadebiutuje w TNT. I jak to będzie wyglądało.
O, to jest dobre.
A teraz wasze typy. Maciek?
Ja jest tak, podzielę to, co Przemek powiedział wcześniej. Los Angeles Clippers, Blake Griffin, Eric Gordon, cały zespół w ogóle, jak to wszystko zaistnieje. Myślę, że jeszcze przed sezonem sprowadzą sobie niskiego skrzydłowego, może Tayshaun Prince, też taki na chwilę, na kilka lat i chciałem ich zobaczyć już w grze. Tym bardziej, że wtedy jak byliśmy tak bardzo podekscytowani nimi w styczniu, już wspominam to nie pierwszy raz, wtedy kontuzji doznał Eric Gordon, bodajże nadgarstka, już potem Clippers nie wyglądali tak dobrze i sam Eric Gordon, więc zobaczymy, jak będą wyglądać od początku sezonu, gdy będą wszyscy zdrowi i sprawni.
A na co czeka Michał?
Na to, że zobaczę potwierdzenie na mailu, że na League Passie moje pieniądze już doszły i mogę go sobie spokojnie odpalić. Na to czekam na najbardziej.
A ty, Przemku, Clippersi?
Ja też czekam na Clippersów,
Tracimy cię, tracimy cię.
<laughs> To jest ten pech Clippers, nie?
no, ten Clippers. Mam zamiar 4:30 przed pracą i oglądać Clippersów regularnie.
Dobra, jesteś.
Zwłaszcza, że nie wiadomo, co będzie z Ericiem Gordonem i czy to będzie tak wyglądało jak w zeszłym sezonie. Natomiast wiadomo, że Blake Griffin może być tylko lepszy. Ale poza tym jestem bardzo ciekawy, jak w sezonie po takich udanych playoffach będą grali Memphis Grizzlies z Rudym Gayem z powrotem w składzie. To jest coś.
A ja jeszcze chciałem dodać, jestem ciekawy, czy Miami Heat zrobi jakiś taki mega sezon regularny.
Czy będą jakoś zmotywowani. I też jestem w ogóle bardzo ciekawy, kogo oni zatrudnią.
Przede wszystkim kogoś ściągnie, mają kogoś ściągnąć.
Dokładnie, dokładnie, dokładnie. Co tam się stanie na pozycjach numer 1, na pozycjach numer 5, co się stanie z Mike'em Millerem, czy zostanie wykorzystany w wymianie jakiejś, więc jest tutaj dużo ciekawych kwestii. No i oczywiście Orlando, Nowy Orlean, tu wiadomo, z wiadomych powodów też te zespoły będą interesujące przed rozpoczęciem sezonu.
Tak. Zacznie się dramat znowu.
O tym wszystkim, co się stanie w tym nowym sezonie, przekonamy się, kiedy lockout się zakończy, no a kiedy to będzie, no to tego chyba nie wie nikt, ale na pewno kiedy to się stanie, kolejna przerwa na żądanie ekstra, kolejna przerwa na żądanie, a póki co odsyłam na zawsze po pierwsze blog.pl. Z mojej strony to wszystko. Bartosz Tomczak, dziękuję za uwagę. Byli ze mną dzisiaj Michał Górny, Przemek Kujawiński, Maciek Kwiatkowski. Do usłyszenia.